W ten jedyny niepowtarzalny wieczór w imieniu tegorocznych maturzystów mamy zaszczyt powitać Państwa na balu studniówkowym Regionalnego Centrum Edukacji Zawodowej w Biłgoraju.
Witają Państwa Alicja Dzigura
I Daniel Malec.
Mamy nadzieję, że będzie to niezapomniana noc, która uświadomi nam, że już niedługo przekroczymy symboliczny próg dorosłości.
Doceniamy, że są Państwo dziś z nami. Pragniemy gorąco powitać przybyłych gości.
Słowa powitania kierujemy pod adresem pana dyrektora Jerzego Buczko.
Witamy również Anetę Furman, przewodniczącą Rady Rodziców.
Bardzo cieszymy się z obecności naszych drogich wychowawców i nauczycieli.
W sposób szczególny witamy wychowawcę klasy czwartej T I, pana Roberta Bryla,
Wychowawczynię klasy czwartej T E, panią Marię Lipin, Lipianin.
wychowawczynię klasy czwartej A S, panią Agnieszkę Oleszczak-Bryła,
Wychowawczynię klasy czwartej S B, panią Monikę Popko.
wychowawczynię klasy czwartej E K, panią Barbarę Pikora-Lewkowicz.
Wychowawcę klasy drugiej S B, panią Agnieszkę Zdzioch.
Witamy również naszych kochanych i niezastąpionych rodziców oraz Was, koleżanki i kolegów wraz z zaproszonymi osobami towarzyszącymi. Życzymy, by ten bal maturalny zawsze był miło przez Was wspominany. Cieszymy się, że są razem z nami również przedstawiciele lokalnych mediów. A teraz poprosimy o zabranie głosu pana dyrektora Jerzego Buczko.
Dobry wieczór. Drodzy maturzyści, szanowni państwo. Mam wielką przyjemność rozpocząć dzisiejszy studniówkowy bal. Bal, który mimo trudności udało się zorganizować dzięki wielkiemu zaangażowaniu rodziców. Witam Was, drodzy maturzyści, witam osoby Wam towarzyszące. Miło mi powitać zaproszonych gości. Cieszę się z obecności nielicznych, co prawda, nauczycieli, wychowawców i oczywiście rodziców. Studniówka to wyjątkowe wydarzenie dla każdego stojącego u progu dorosłości młodego człowieka. Za sto dni przystąpicie do egzaminu maturalnego. Będzie on uwieńczeniem waszego czteroletniego pobytu w szkole, a jednocześnie zakończeniem etapu edukacji, po którym należy podjąć najważniejsze decyzje dotyczące dalszego, już dorosłego życia. Drodzy uczniowie, nadchodzi czas, aby w sposób odpowiedzialny i dojrzały określić swoje marzenia i sprecyzować plany na przyszłość.
aby śmiało myśleć o ich spełnieniu. Jestem przekonany, że jesteście gotowi, by zmierzyć się ze stawianymi przed wami wyzwaniami. Musicie jednak pamiętać, że sukces można osiągnąć tylko własną pracą, wytrwałością w dążeniu do celu, a także wiarą w sens pokonywania trudności oraz w to, że często nawet najbardziej śmiałe marzenia mogą się spełnić. Trzeba tylko tego bardzo chcieć. Drodzy maturzyści, życzę, aby wyniki egzaminów maturalnych, które czekają Was w maju, pozwoliły podjąć dalszą edukację lub znaleźć ciekawą na miarę Waszych ambicji pracę. Życzę, aby symboliczne sto dni, które pozostały do matury, upłynęły w atmosferze rzetelnej i twórczej pracy. My, nauczyciele, dołożymy starań, by mimo tych niesprzyjających okoliczności, w których odbywa się nauka, nasz wspólny wysiłek przyniósł jak najlepsze efekty. Wierzymy w Wasz sukces. Korzystając z tej wyjątkowej okazji, kieruję podziękowania do nauczycieli i wychowawców, którzy nie szczędzili starań, aby przygotować młodzież do wejścia w dorosłość. Szanowni rodzice, Wasze zaangażowanie stanowi ogromne wsparcie dla działalności wychowawczej szkoły. Wielokrotnie doświadczaliśmy Waszej pomocy. Serdecznie dziękujemy. Jesteśmy za nią ogromnie wdzięczni. Dziękuję również za przygotowanie dzisiejszej uroczystości. Drodzy maturzyści, w tak uroczysty wieczór należy odłożyć wszelkie troski i zmartwienia. To niepowtarzalna okazja, aby oddać się urokom balu. Niech wspólna zabawa będzie dla Was źródłem radości oraz nadzieją na pomyślną przyszłość. Życzę, aby niezliczone wybory, jakich dokonacie w dorosłym życiu, były jak najbardziej trafne i służyły waszemu, waszemu osobistemu szczęściu, a także społecznościom, w których będziecie funkcjonować. Życzę wytrwałości, siły i mądrości, a także chęci do dalszej nauki i pracy. Niech towarzyszą Wam zrozumienie i życzliwość ludzi, których będziecie spotykać na swej drodze. Na sto dni przed maturą pragnę złożyć Wam życzenia pomyślnego zdania egzaminów, dostania się na wymarzone studia, a w przyszłości realizacji życiowych i zawodowych planów.
Dziś natomiast oczekuję, że swoim zachowaniem udowodnicie waszą dojrzałość i odpowiedzialność. Jestem przekonany, że ten wieczór z jego szczególnym nastrojem pozostaną na długo w waszej pamięci i w sercach. Niech bal trwa do białego rana. Życzę szampańskiej zabawy. Szanowni Państwo, na ręce moje również pani poseł złożyła list. Niestety nie mogła dzisiaj na naszej uroczystości osobiście być obecną. Pozwolę sobie na odczytanie tego listu. Panie dyrektorze, szanowni nauczyciele, wychowawcy, rodzice, drodzy maturzyści. Jest mi bardzo miło zwracać się do Państwa w tak podniosłej chwili, jaką jest bal studniówkowy. Pragnę złożyć serdeczne podziękowania na ręce dyrekcji, nauczycieli i wychowawców za ich trud, poświęcenie i zaangażowanie w przekazywaniu wiedzy oraz kształtowaniu postaw i przygotowanie do dorosłego życia. Praca z młodzieżą to niezwykle odpowiedzialne zadanie, jak również wielkie wyzwanie. W ciągle zmieniającym się świecie niejednokrotnie ciężko jest odnaleźć się w szkolnej rzeczywistości, a także w życiu społecznym. Dlatego na wielkie uznanie zasługuje Państwa praca i pomoc ludziom młodym w rozwijaniu ich talentów, poszerzaniu horyzontów oraz odkrywaniu życiowej drogi. Słowa uznania kieruję również do rodziców, którzy byli i zawsze będą pierwszymi nauczycielami, którzy dzieląc się swoim doświadczeniem oraz służąc dobrą radą, wspierają tych młodych ludzi stojących u progu dojrzałości. I wreszcie wy, drodzy maturzyści, bohaterowie dzisiejszego wieczoru. Chciałabym wam życzyć, aby ten bal, który jest symbolicznym zakończeniem pewnego ważnego etapu waszego życia, był pełen radości i beztroski. Niech dostarczy wam niezapomnianych wrażeń i momentów, które po latach będziecie wspominać z uśmiechem na twarzy. Dziś nie myślcie o zbliżającym się egzaminie. Jest czas nauki i czas relaksu, czas poszukiwań i błądzenia, czas trudu i ciężkiej pracy oraz zasłużonego odpoczynku. Dziś po prostu się bawcie, bo wszystko w życiu ma wyznaczony porządek. Niech ten bal będzie dokładnie taki, jaki sobie wymarzyliście. Wykorzystajcie te piękne chwile na tańce, zabawę i wzajemne relacje. Kończąc, chciałabym, aby Wam, drodzy maturzyści, życzyć satysfakcjonujących wyników na maturze, które przełożą się na spełnienie waszych oczekiwań i nadziei związanych z wymarzonym kierunkiem studiów oraz pomogą w realizowaniu życiowych pasji i zamierzeń. Z serdecznymi pozdrowieniami Beata Strzałka, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Drodzy maturzyści, szanowni państwo, to już jest ten moment, kiedy poloneza czas zacząć.